A co sądzisz o wszywce? Ja sobie zastosowałem z certyfikatem, bo sama terapia nie pomaga. A teraz się pilnuję, czy może się boję. Słuchaj, z jednej z rolek ja powiedziałem, mówiłem o właśnie jak wyjść z uzależnienia, ale ja zawsze będę to powtarzał i to jest moje stwierdzenie, nie wiem, czy się ze mną zgadzacie, czy nie zgadzacie. Żeby wyjść z uzależnienia, to zro- trzeba zrobić wszystko, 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 co w twojej mocy. I nie wiemy, co tak naprawdę zadziała. I to nie jest tak, że terapia nie działa, a zszywka zadziała. Terapia zszywką zadziała. Na przykład A A nie dzia- byłem na terapii, poszedłem na A A i przestałem pić. Bo jak poszedłeś na terapię, a, poszedłeś na spotkania A A, ale by nie zadziałało, gdybyś nie był wcześniej na terapii. To wszystko razem ma sens. I nie ma tutaj jednej drogi. Teraz jeżeli, e, przyjacielu, jeżeli jesteś, jeżeli sama terapia nie pomagała ci, to po pierwsze, możesz zmienić terapię, możesz zmienić cykl, możesz zmienić sposób, do tego wszywkę i do tego jeszcze jakieś grupy, do tego jeszcze oglądaj rolki, do tego jeszcze w piątki zapraszam o dwudziestej na, na live'y, do tego weź jeszcze, stwórz sobie sieć wsparcia, rób wszystko. Naucz się, edukuj się w tym, edukuj się w, w kierunku uzależnień, zrób maksymalnie co możesz, tak długo aż zaskoczy. To jest jedyny e, sposób, żeby wyjść z uzależnienia. Komuś może tylko i wyłącznie powie, ma jakąś, nie wiem, jest na innym etapie rozwoju choroby i on sobie mówi, dobra, nie piję, bo patrzę, jak moja żona i dzieci cierpią strasznie z tego powodu, kończę. I on kończy i nie pije całe życie. Są takie przypadki. A są takie przypadki, że on po prostu próbuje z każdej strony i nie pomaga. Był na jednej, drugiej, piątej, siódmej, dziesiątej terapii, na jedenastej zaskoczyło i jest dwadzieścia lat trzeźwy. Więc tutaj nie ma jednej drogi. I najważniejsze, żeby się nie poddawać. Najważniejsze, żeby wyciągać wnioski. Słowo klucz, wyciągać wnioski. Z każdej porażki może nie, potknięcia, bo porażka jest taka gruba. Potknięcie. Z każdego doświadczenia wyciągnąć coś, zobaczyć, dobra, to nie jest moja droga, tędy wolę iść. Lubię to, nie lubię tego, okej, to mi robi, yy, wszywka razem z terapią już jest lepiej, ale co będzie, jak będzie się kończyła? Czy mam drugą wziąć, a może trzeba, to sprawdzę, będę się obserwował i tak dalej, i tak dalej. To jest najważniejsze, nie ma jednej drogi. Jeżeli działa, rób, rób wszystko. To jest najważniejsze, żeby się nie poddawać. Aż w końcu zaskoczy. Jednemu od razu, drugi musi trochę więcej popracować. To wszystko jest zależne od różnych czynników. Ale uważam, że terapia powinna być, bo terapia jest czymś, co powoduje to, że wchodzimy w głąb siebie, rozpracujemy pewne elementy, szukamy przyczyny.
A nie zastopujemy i siedzimy, zastopujemy alkohol i siedzimy na ściśniętym tyłku. Ważne, żeby rozpracować, upgrade'ować, być lepszą wersją samego siebie. To jest bardzo istotne i do tego zachęcam. A jeżeli jakaś terapia nie działa, może terapeutę trzeba zmienić, bo nie zawsze terapeut. Pamiętajcie, to są ludzie. Terapeutę, terapeuci to nie program e, antyuzależnieniowy, tak? Jest wiedza jakaś, ale jeden jest dob- lepszy, jeden jest gorszy. Szukajcie, bo może to nie jest ten terapeuta, może nie potrafi do ciebie dotrzeć. To trzeba zmienić. Drugiego, trzeciego. Nie zrażać się do terapii. U nas w ośrodku to do nas to, teraz słuchajcie, to na weekend przyjeżdża prawie dziesięć osób, ale nie na spotkania, nie na spotkanie, tylko na weekend sobie zorganizowaliśmy dziesięć osób, idziemy na paintballe, e, e, będzie terapia dwudniowa taka delikatna, upgrade, motywacja. O to tu chodzi, żeby nie zrażać się, to jest część waszego już życia. Więc rób, chłopie, wszystko, co w twojej mocy, żeby wyjść z uzależnienia, bo warto. Trzymaj się, hej.